Pracując przy tym projekcie bardzo ważna dla mnie była filozofia marki, czyli bliskość natury i minimalizm. Bardzo ważne jest to, że dbamy tutaj o holistykę. Oeparol dba o to, żeby każda kobieta świeciła pełnią swojego blasku, ale od środka, czyli nawilża, ujędrnia naszą skórę. To jest taki bardzo ważny krok ku w ogóle kobiecości, pewności siebie. A ja dbam o tą drugą nogę, czyli o to, co widać na zewnątrz. I tak, nie ma pięknej stylizacji bez pięknej, zadbanej skóry i dłoni, paznokci, włosów. I tutaj, jeżeli mamy taką zadbaną, piękną skórę glow, to każda stylizacja będzie wyglądała dobrze. Najbardziej moją uwagę tutaj przykuła naturalność. Ja bardzo sobie cenię zarówno w życiu prywatnym, jak i tym zawodowym naturalne tkaniny, ale również przy okazji możemy powiedzieć o holistyce, czyli naturalność produktu. Bardzo lubię pracować z takimi klientami, w których produkty wierzę. Tu mamy suplementy diety, które są naturalne, mamy olej z nasion wiesiołka, mamy omega sześć. W tej sesji bardzo ważne dla mnie były kolory, czyli postawiłam na beże, na biel, lekki odcień waniliowego, żółtego, takiego lekkiego masełka i piękne ażury, naturalne składy materiałów, naturalna bawełna, które będą pięknie wyglądały na zdjęciach. Zrównoważona moda, dbałość o środowisko jest to filozofia D N A marki oeparol, dlatego ja przygotowując sety stylizacyjne przygotowałam również rzeczy z drugiego obiegu. Z mojego punktu widzenia, czyli znowu poczucia estetyki dla modelek, żeby dobrze wyglądały na sesji zdjęciowej, ważne jest to, żeby piły wodę wcześniej, żeby przyszły wyspane, czyli nie ma takiej możliwości, że one przyjdą na przykład po imprezie albo zawalą noc, nie ma czegoś takiego. I oczywiście z dobrym nastrojem, ja zawsze powtarzam, że to jest w ogóle połowa sukcesu.